Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Jak tuningowano motocykle w czasach radzieckich, dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. W czasach Sowieckiego Sojuzu wielu młodych entuzjastów motocykli wolało tuningować swoje pojazdy. Obiektem modernizacji w różnych latach były motocykle modyfikacji Ural, Dniepr i I Z. Jeden rodzaj tuningu polegał na wymianie układu wydechowego, drugi zaś na wymianie wyglądu motocykla. Zebrały się, e, zebrały się całe społeczności miłośników motocykli pragnących podzielić się swoimi doświadczeniami w zakresie optymalizacji w-, swoich pojazdów. Ural M siedemdziesiąt dwa. W latach wojny konstrukcja tego pojazdu uległa kilku zmianom. Y, Często tłumaczono to tym, że w okresie powojennym nie zawsze udawało się uruchomić sprzęt. Załóżmy, że w zakładzie produkującym motocykle Irbit większość odlewów przez długi czas była odrzucana w odlewni, a do czasu naprawy systemu odlewniczego skrzynie korbowe silnika i skrzyni biegów były wykonywane z żeliwa. Motocykl Ural. Żeliwo stosowano również do względu, y, ze względu na katastrofalny niedobór stóp aluminium. Czasami, y, procesy technologiczne były upraszczane, jeśli tylko było, było to możliwe bez pogorszenia osiągów pojazdu. Na przykład w zakładach w Irbicie, raczej chyba Irbit. Sko-, skomplikowane pod względem konstrukcji skrzydła zastosowano zwykłymi zwijanymi skrzydłami. I tak wyglądały. Miłośnicy motocykli nie pozostali jednak bierni i zdobywali doświadczenie. Modernizację motocykla M siedemdziesiąt dwa rozpoczęto, ponieważ zaistniała potrzeba wzmocnienia niektórych podzespołów i części motocykla, gdyż stare nie nadawały się do eksploatacji w warunkach polowych. Z tego powodu od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku motocykle zaczęto wyposażać w dwutarczowe sprzęgło, a zamiast wspornika koła wózkowego bocznego zamontowano specjalną oś. Ponadto wzmocniono szprychy każdego koła. W latach bezpośrednio powojennych Ural nie był modernizowany, jednak wprowadzono pewne innowacje. Na przykład w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku zainstalowano nowoczesną skrzynię filtracyjną, a następnej dekadzie całkowicie wymieniono całą instalację elektryczną.
Również w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku konstruktorzy zamontowali nowe przednie łożysko wałka rozrządu, które zastąpiło tuleję. Czechosłowacka cudzysłów Jawa. Pojazdy tego modelu służyły swoim właścicielom różnych pokoleń przez długi okres. Na przykład w połowie lat siedemdziesiątych w Sowieckim Sojuzie było około milion ja-, Jawów. W tamtych czasach motocykl można było kupić za sześćset pięćdziesiąt rubli radzieckich. To właśnie takimi pojazdami jeździli młodzi ludzie, czyli Jawa. Miłośnicy, y, motocykli zaczęli tuningować Jawy na początku, y, na, w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Y, na zdjęciach można zobaczyć przykłady modyfikacji tych zagranicznych motocykli. Właściciele motocykli zam-, zamontowali wysokie kierownice, dodatkowe oświetlenia i miękkie siedzenia. Nie zapomnieli również o na-, naklejkach tematycznych. Jawa chyba no, już nowego typu, to mi się wydaje. Ludowy cudzysłów I Z. I były to najpopularniejsze motocykle w Sowieckim Sojuzie. Produkowano je od początku lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku w fabryce motocykli w Iżewsku. Motocykl miał automatyczną skrzynię biegów, co było rzadkością w czasach Sowieckiego Sojuzu. I Z. Tuning tych motocykli był popularny i większość właścicieli montowała w swoich Iżach różnorodne akcesoria, dodatkowe reflektory, zbiorniki paliwa, bagażniki i inne elementy. Dzięki tuningowi udało się zwiększyć komfort jazdy i funkcjonalność dwukołowego konia. Motocykle Dniepr zostały wyprodukowane w kijowskiej fabryce motocykli. Jednostki bazowały na pojazdach B M W R siedemdziesiąt jeden, czyli na niemieckich motorach, chyba y, dokładnie chodzi o Bundesrepublik Deutschland, chyba tak to wyglądało, zdobytych przez jednostki niemieckie y, podczas Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, czyli drugiej wojny światowej, czyli jeszcze przed, y, przed Nie- Niemcami, czyli trzecią Rzeszą bardziej to powinno się określić. Tak wyglądał. Motocykle charakteryzowały się czterosuwowym silnikiem i doskonałymi właściwościami terenowymi. Pojazdy te cieszyły się szczególną popularnością wśród osób lubiących y, częste wyjazdy poza miasto i rekreację na świeżym powietrzu.
Tuning motocykla Dniepr był popularny również w czasach radzieckich. Wielu motocyklistów wyposażało swoje cudzysłów żelazne konie w nowoczesne koła, nowe kierownice, miękkie siedzenia i inne elementy poprawiające osiągi i wygląd. Czyli Dniepr chyba był mniej więcej coś na zasadzie tak B M W motocykla niemieckiego, czyli niemieckie części zamienne też mogły pasować do tego motocyklu, tak jak widzę. A więc tu by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo!